Ahoy everyone! Ja jestem Esu, jest ze mną Maciek.
Witam serdecznie!
A co to jest, Maciek? Powiedz, czym jest ta seria?
Ta seria to jest Hardcore Survival. Coś tam. Island. Tak.
Maciek oszalał, zobaczcie, jak biega, za dużo cukru w jego diecie.
Oszalałem, za dużo cukru w mojej diecie.
Rozbiję szybę, bo mogę.
Jezus. Dosyć tego. Dobra, dzisiaj robimy dużo zadań i najpierw zmierzmy może do kowadła. Musimy zużyć kowadła i zenchantować miecz, więc zrobimy to za jednym zamachem. Dawaj. Dawaj, bracie. Nie ociągaj się.
Alright. Alright. I zalejemy też kota lawą, tak jak lubi.
Nie ociągaj się. Tak. Tu jest gdzieś kowadło. Dobra, widzę kowadło. Więc chodź tutaj, zobacz tą historyczną chwilę.
Poczekaj jeszcze melony.
Melony. Roztłucz melony. Na papkę.
Mięsiste.
Mięsiste melony na papkę.
Olbrzymie. Gdzie jesteś?
Jestem przy kowadle.
O ja, to kowadło. Dawaj, pokaż.
Uwaga.
Pokaż, jak rąbiesz.
Nakładam miecz. Miecz plus... Aha, bo to kowadłem się naprawia, to musimy zenchantować, zenchantuje się inaczej. Zapomniałbym.
Nie no, enchantuje się na czymś innym.
To jak mamy... Czekaj, to jak mamy naprawić... O, dobra, wiem jak. Hop. Okej.
O, co za odgłosy.
Sześć ten dźwięk, słyszałeś. Dobra, to naprawiłem miecz. Zaliczyliśmy zadanie z kowadłem. Tylko pytanie brzmi...
A czym się naprawia?
No właśnie tym się naprawia. Musisz wsadzić jedną rzecz i podobną albo materiał.
Jaki materiał?
No, z którego to jest zrobione chyba. Ja wstawiłem cobblestone'a i zadziałało.
O lol.
Tylko uważaj, bo to zżera level, uważaj, bo to zżera level.
Ja nie mogę. Jak to zżera level?
Tak.
Czemu?
Nie wiem, naprawiłeś to?
To czemu on mi dwa levele cofnęło?
<laughs> Świetnie. Będziemy musieli to nabić dzisiaj.
God. Dobra, ja idę do domku po rzeczy.
Dobra, to mamy zaliczone. Co jeszcze musimy zaliczyć?
Dużo rzeczy, chodź. Najpierw przygotuj lawę. Lawa, ale będzie cool.
Właśnie, a tak w ogóle to ja nie złożyłem jeszcze zboża. Zobaczymy. Mam 61, jeszcze 3 zboża i będziemy mieli stack. Zobaczę, może już coś jest. Są dwa z tego co widzę. I nie mam kości niestety.
Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź, szukamy kota. Zrobimy to z nim.
Dobra, tylko... O, jest kot tam.
Gdzie jesteś?
No ja jestem przy zbożu, bo zbieram zboże. Masz zboże?
Chodź, tu jest kot. Gdzie on wpadł? O, jest tu. O, stój, kurna, stój!
Dobra, czekaj, już patrzę. Już patrzę!
Kot po drzewach chodzi. Co za kot chodzi?
Aha, bo on się boi, bo on ucieka przed tobą, wiesz?
Aha.
Trzeba dać mu chyba rybę czy coś takiego. Czy ty go zabiłeś?
No teraz tak. Dobra, szukajmy kolejnego.
Lawą czy nie? Tu jest, uwaga, stop, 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 uwaga, uwaga, tutaj jest. Może ty wykopiesz z lawą, a ja spróbuję go zagonić tutaj.
No dobra, to z drugiej strony.
Dobra, budujesz?
Wszedł tu! Wszedł tu! A, wszedł tu! Łap go.
Kurde.
Nie bij go!
Trzeba jakąś dziurę mu wykopać, żeby on wpadł do tej dziury, a on wtedy nie wylezie.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Stój, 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 idź stąd, idź stąd, dobra.
Ja tu wykopię dziurę.
A dziura, uwaga.
Hop. Hop, dobra, tu wykopałem jakąś dziurę.
No ja też mam.
Dobra, uwaga, uwaga, wpadnie.
Czekaj, zaraz wejdzie.
Jest! Mamy go!
Wyszedł!
Kurde.
Gówno, kurna, zespełniło się w naszym domu i mnie prawie zabiło.
<laughs> Czekaj, wykopię tutaj głębszą tą dziurę. I spróbuję go jakoś... Gdzie on jest? Tam jest. Spróbuję go jakoś spłoszyć. I do którejś dziury go zwabić.
Dobra, jest pułapka na dziurę.
Dobra. Biegnie. Powinien biec przynajmniej. Biegnie. Gdzieś biegnie, ale nie wiem, czy do ciebie.
Gdzie jest? Z tej strony.
Tutaj biegnie, biegnie, biegnie. Uwaga, uwaga!
Dobrze, dobrze, dwa biegną. Dobra, wpadnie, wpadnie, czekaj, dawaj.
Padł!
Wpadnie. A, jest, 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 jest! Szybko, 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 udało się!
Zalałeś go? Jest! <laughs> Mamy! Dobra, zalej teraz to lawą. Niech zginie sukinsyn.
<laughs> Czekaj, skocz tam.
Tyle łapania. Jak to się udało w ogóle?
Nie wiem, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, na razie zróbmy tak.
Dobra, mamy to.
Hop, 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 hop. Okej.
<laughs> Zrobiłeś to. A to jest reaktor kotów. <laughs> Jak zamiauczał.
<laughs> Zobaczmy go.
Boże. Dobra, mamy go z bani, a ja jeszcze złożę zboże.
Może przeżył.
Składam zboże, uwaga. I złożę złożone.
Złożę zboże.
Zboże ułożone.
Zboże złożę.
Tak. I w związku z tym mamy zaliczone kolejne zadanie.
Jest pięknie.
To ja idę już zbić aż tabliczki, zobaczyć, co mamy kolejne do zrobienia.
Dobra.
A tak w ogóle to mamy dla was informację, że pozbyliśmy się zadań, które wykluczyliśmy, w sensie stwierdziliśmy, że nie będziemy w stanie ich zrobić. Tak.
No, takich paru słabych, które ani nie byłyby ciekawe, albo byłyby po prostu męczące.
Które będą właśnie, no... Dokładnie. To zrobiliśmy. Co jeszcze? Bierz tak zboża zrobiliśmy. I co jeszcze? I...
Dobra, ja idę troszkę ekwipunek sobie tutaj przygotować.
Dobra.
Gotowanie ekwipunku rozpoczęte.
Może zróbmy nożyce i zrobimy zamek z liści. Ale nie wiem, jak taki zamek z liści miałby wyglądać. Bo to jeszcze wymaga drewna chyba, nie? Trzeba położyć drewno, żeby te liście nie znikały.
Właśnie nie wiem. Dobra, iron ore. Masz może
Może się prześpimy, bo to już jest taka godzina, że warto by było. Dawaj.
złoto, żelazo, złoty kilof. Nie, złoty kilof się za szybko zniszczy. Żelazo by się przydało przetopić zajebiście. Jeszcze troszeczkę węgla.
Dawaj pan.
Mam music disc, dobra już.
To ja się aż napiję.
Co ty tak leżysz? Co tak sztywno?
Tak. O, obudziłem się w tobie faktycznie.
No, tak to jest. Ej, obudziliśmy się i <laughs> tylko jedno przez noc się tutaj zrobiło, ale żal.
Dobra, mamy dwa. Za dwa zrobi się nożyce.
Mapa, słuchaj, mapa. Cegieł nie potrzebujemy za bardzo, łuku też nie. Skóry też nie.
Dobra, zrobiłem nożyce i co ja miałem zrobić z tymi nożycami, bo już zapomniałem. Aha, zdobyć liści trochę. Dobra, to ja idę zdobyć liści trochę.
Okej.
Wywalę mnóstwo jakichś śmieci, które mi nie są potrzebne.
O, znalazłem pumpkin. Uwaga, zakładam na głowę.
A w ogóle mam te enchant booki.
O ja, nie mogę.
Da się enchantować jakoś tak, używając ich, nie mając tego do robienia enchantów?
Dobra, nałożyłem, patrz, jedną rzecz zrobiłem.
Chyba się nie...
Spójrz na mnie.
O, masz dynię! Skąd masz dynię?
Masz, weź też tą. Mówiłem, że na drzewach rośnie.
Już to będzie wyglądać dziwnie chyba, nie? Jak nałożę to na głowę.
Raczej tak.
<laughs> No tak.
<laughs> Tak.
Jep. <laughs> Dobra, ja to ściągam z bani i idę kopać liście. Kopanie liści jest takie piękne.
<laughs> Zamek z liści będzie fajny, tak uważam.
Też tak uważam.
Dobra, już dość z tą dynią. Trzeba ją odłożyć. Dość tego szaleństwa na dziś. Kurna. O, fajerwerki możemy zrobić. Mieliśmy fajerwerki zrobić.
No właśnie, wiesz jak się robi?
Nie wiem, ale mam ten. Fireworks. Tu.
Aha, okej, no to możemy tego użyć w sumie.
Large ball red. Flight duration. Dobra, spoko. Nie wiem, czy to trzeba podpalić. Przydałby się chyba pewnie redstone też wziąć. Także wezmę redstone i będzie fajnie.
A nie wiem, czy to się po prostu czasami nie kładzie na ziemi. Coś mi się tak kojarzy, chociaż mogę mieć rację.
<laughs> Nie wiem. Złote jabłko. Dobra, to nie. Wiesz co, nie mogę redstone'a znaleźć.
Dobra, zebrałem już mnóstwo liści.
Jest, dobrze.
Znalazłem mnóstwo liści już teraz. Znaczy znalazłem, skopałem.
Okej. Chodź, chodź, zrobimy dla naszych widzów wielki, wybuchowy, czarny penis na niebie.
Dobra, poczekaj, tylko zbiorę te liście. Okej, jestem.
Czekaj, jeszcze trzy. Już niedługo stak zboża zbierzemy i będzie fajnie. I już głód nam nie będzie doskwierał. Oj, szkoda, że tego małego kota tutaj nie ten. Nie spaliliśmy.
No, to było niezłe coś.
To co, na dachu?
Ej, on nam spadł!
Tak?
Tak, mały spadł, więc można go zaleć, jakbyś bardzo chciał. Dobra, to co, idziemy na dach, tak?
Biedny kot. No, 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 chodź.
Dobra.
Fajerwerki z dachu!
Czekaj, ja jestem bogaty.
O! Poleciało, poleciało! O!
Patrz, jakie ładne, ty! Kurde.
<laughs> Ten nie zdążył nawet wejść.
<laughs> Ale widziałem jak się rozbiły, spokojnie.
Biedny. <laughs>
Dobra, mam drewna trochę i mam dużo liści. Możemy zrobić ten zamek.
Dobra, a ja zrobię w takim razie narzędzia. Kilof, łopata na pewno, na pewno z miecz. Ojejku, nie tym. Miecz się przyda. Jeden, drugi.
I jeszcze jeden kilo w takim razie. Cudownie. Cudownie. Słuchaj, jesteśmy bogaci w tym momencie.
Cudownie.
O cholera. O cholera, o cholera, jak tutaj jest dużo rzeczy. Mięso. Redstone torcza. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra, ja jestem gotowy, mam już tutaj wszystkie rzeczy. Zrób sobie zbroję do jasnej, ciasnej.
Nie mogę.
Idę pozbijać tabliczki.
Dobra.
Ej, co ty tam robisz? A myślałem, że to ty, a to konie.
Robię zamek z liści.
Tak? Da się?
Tak. No, stawiam drewno pod spodem, więc to chyba coś pomaga.
Zjedz ciasto, rozpal wieczny ogień. Odpal fajerwerki, to mam już zrobione.
Muszę coś zjeść.
Dobra. Zbuduj zamek z liści. Mam już to wyklepać?
Możesz, bo zaraz to zrobię, no.
Dobra, wyklepane. Włóż dynię na głowę też zrobiliśmy. Yeah! Cudownie, bardzo ciężko było. Hodowla krów, świń, kurczaków. Zenchantuj miecz, tego chyba nie zrobiliśmy i zabij moba miksturką, tego też nie zrobiliśmy. Chyba nie mam jakiejś miksturki, co dodaje te obrażenia, nie?
Chyba... Znaczy nie, no mamy niby. Dodaję obrażenia tak, ale nie mamy takich, która zadaje obrażenia.
Tak? <laughs> Faktycznie problem.
To jest duży problem nawet.
Dobra. Sicy, sicy, ciach i sicy.
Dobra, ja już kończę super zamek.
Ciach. Rosną nam melony jak na drożdżach.
Jej.
Rosną melony jak u nastolatki. <laughs>
<laughs> O matko! No, a u niektórych... No, znaczy nie, nic nie mówiłem.
Ale chciał powiedzieć.
Nie, nic nie chciałem powiedzieć. Dobra, okej, zamek mam gotowy, nawet zrobiłem wejście.
Doskonale. Idę podziwiać i krytykować.
Zamek wygląda jak szajs.
Chujowy.
Więc... <laughs> Świetny jest, zobacz, wchodzisz, są wieżyczki tutaj.
Jaki zamek, nie wierzę.
Na kątach.
Stary, co to jest?
Są wieżyczki. Tutaj zrobię drzwi, patrz, odejdź. Zrobię drzwi.
A ja zrobię podłogę. K?
Patrz, są drzwi.
Ja zrobię podłogę z koblek w prawdziwym zamku.
Podłoga też musi być z liści.
Nie, nie może być. Kuźwa, jakie drzwi zrobił.
<laughs> Zobacz.
Patrz. <laughs> Podłogę z liści. Cudowny. Ochroni nas przed mrozem, wiatrem i wszystkim.
Czekaj. No patrz, <laughs> nie?
A może zrobimy tutaj wyjście pod kopem, co ty na to? Tak jak w prawdziwym zamku.
Okej.
<laughs>
<laughs> Tak bardzo tego chcesz. Ja się wydostanę. Okej, to co mówisz teraz mamy zrobić?
O nie, kurde. Teraz powinniśmy... Zaraz ci powiem. Czekaj, bo trochę to zesrałem tutaj. Tu będzie wejście, ale cudowne, ale cudowne. Czuję tutaj normalnie duch budownictwa we mnie wstąpił.
Sądzisz? Nie martw się.
<laughs> Dobrze, dobrze. Tak.
Tak.
Cudowne.
Budowlo, dobrze. Dobrze się budujesz. Ale ten zamek to tam majestatycznie.
Zobacz, jaka zajebista, człowieku. Ale nie ma tu jak wyjść. O, zarosło.
To jest prawie większy niż ten zamek cały.
<laughs> Okej, to teraz sprawdzimy, co tam trzeba zrobić, tak?
Tak, tak, tak.
Matko, jak te melony rosną.
No, dobre są te melony, to znaczy.
Gdybym nastolatką, to chciałem, żeby tak rosły.
Ale niestety, zawsze idzie w dupę.
To prawda.
Znaczy melony.
O Jezu, muszę troszkę ściszyć tą muzykę.
Hop, a ja za to zobaczę. Aha, musimy noteblocka zrobić. Dobra, noteblocka i co jeszcze?
Adblocka? Nie, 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 adblocka nie róbcie.
Adblocka, ta, musimy adblocka zrobić.
Widzowie, nie słuchajcie tego. <laughs>
Wygiąłem, wiem.
O, ja muszę się najeść. Muszę się zjeść.
Musisz się zjeść.
Miki, nalejesz mi tego? Tego bezowego z wodą? Co?
Jezus Maria.
Dzięki. No, ten, czarny bez, nalewka. No, jak jest nalewka?
Jeszcze alkohol!
Nie, nie nalewka, chciałem powiedzieć sok po prostu. Kura! Zgniła skórę! Znaczy, jajko.
Ej, nie zabijaj jej! Musimy ją zwabić, pamiętaj.
Pamiętaj, że trzeba z niej zrobić hodowlę. Czego uciekasz?
No właśnie.
Czego się boisz? Jest. Co my tu mamy?
Czego się boisz? Dobra.
Kwiatki, mamy snowballe. Zróbmy bitwę na snowballe. Chodź.
Ja idę robić notebloka.
Ale chodź, będzie fajna bitwa.
No dobra, dawaj to.
Dobra. Jesteś gotowy?
Są to masz 4 śnieżki, naprawdę?
Tak. Dobra.
Gata bitwa.
Dawaj, start.
To mi myszka nie działa. Jezus Maria, wszystkie wystrzelałem.
Skończyły mi się, ale mam jeszcze jajko. <laughs>
Ej, unik! Nie pokonasz mnie.
Śliczny unik.
A to jest w ogóle...
Co to było? Co? Gast się znowu.
Jak to się...
Gast!
Jak się schodzi ze świni? Dobra.
Gast strzela!
Co? On chyba nie jest za przyjemny. Możesz go za to zbić. Ej, czemu on we mnie nawala? Mi się to nie podoba.
Dobra, spoko, zaraz go tutaj sklepię. Oż ty menelu.
Czym się odbija? Mieczem? Mieczem.
Tak. Musisz tylko klepać. Dobra, do wody. O nie, zaraz w konia Kucława strzeli.
<laughs>
O, patrzcie, kąpie się.
Ty wpadł do wody.
Widzę, topi się.
Tego.
Ej, nie mogę tego odbić. Kiedyś mogłem.
Też właśnie coś nie daje rady. Ej, czy on je?
Dawaj.
Mam go!
Dobrze, dobrze, pięknie. Ej, ale on nam tutaj spali zaraz.
Bohaterski czyn. No cała wyspa płonie generalnie.
Spali świat. Dzięki. Dobra.
Dobra, to co? Idziemy robić notblocka.
Słuchaj, tak. Co trzeba na noteblocka?
Redstone i drewno.
Brzmi trudno, nie wiem skąd to bierzemy, słuchaj.
No, też właśnie nie wiem. Drewno szczególnie, to może być
A ciasto? Z czego się ciasto robiło? Z jajek chyba.
z jajek, chyba z cukru.
Jajek? Z chleba?
Chleba.
<laughs>
Chleba chyba nie, ale może być. Dobra, poczekaj. Aha, o, mam. Dobra. Gdzie jest crafting? O, jest tutaj.
Co tu jest napisane? Oj, nic tu nie jest napisane. Nie mogę, serio?
Dobra.
Słabo.
I redstone w środku.
O god, już bym dobił tego levela, gdyby nie enchantował tamtego miecza.
Mówisz? Kurde.
No. Nie powiedziałeś.
Ale za to ja mam dwa notebloki, na których będziemy mogli grać.
Ale super!
Ale ekstra!
Marzę o tym, chodź spać.
W domu? Czekaj, ja postawię je w domu.
Spać! Do mycia i spać!
Dobra, idę. Już zacząłem robić, wiesz, te
Bity. Tłuste bity. Grube jointy.
grube jointy. Dokładnie. Chodź, robimy tłuste bity, zaliczymy zadanie.
Dobra. Czekaj, weź wystukaj jakiś taki szybszy, na przykład, ale regularny.
<laughs> Co za bieda!
<laughs> No.
<laughs> Nie, dobra, daj sobie spokój z tym. Kompozytorzy z nas nie będą.
Geniusze, geniusze Minecrafta.
Dobra, ja idę zniszczyć tabliczkę w tej sytuacji. To jest nasza głupota w tym odcinku. Łażenie i niszczenie tabliczek, które już zdanie żeśmy zrobili.
A, przynajmniej coś robimy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Tak się pocieszam. Zróbmy w końcu te farmy, ej.
Właśnie, właśnie. Ja nie mam zboża. Weź zboże.
Zróbmy farmę koni. Niech się konie tutaj walą z tymi krowami na przykład.
Masz zboże może?
Masz zboże, może masz. Chodź, tutaj dam ci.
Dobra, daj mi zboże. Idziemy zwabić je. Pod dom. Zwabimy je, nie?
Ej, masz to?
W hoperze jest.
Serio? Dziwne.
Dobra, idę je zwabić.
A, co do tych zadań, co wykreśliliśmy je, to również było zbierz wszystkie kwiaty z wyspy. Stwierdziliśmy, że to jest gej!
Tak, ty wiesz, że generalnie świnie mają mnie w dupie i nie gonią za mną?
Co on tu robi?
Nie wiem.
I co?
Dobra.
Czym je tam zwabiasz?
No właśnie nie wabię jak na razie. Krowy, o, krowa się zwabiła, dobra. Także z krową...
Czemu tu się spełnią te?
O.
Idzie z tobą?
Idzie krowa, tak.
No to dawaj, a płatki trzeba porobić.
Kurczak chyba ma mnie w dupie.
Ty, co to jest?
Krowo, chodź tu.
O, grzybowy biom.
Ty, krowa coś mnie zignorowała.
A no tak, tu grzyb był, ja go klepałem, jak byłem pijany w tej grze.
A, <laughs> naprawdę.
No weź tą krowę tutaj, no czy mam ją sam tutaj przyprowadzić?
Właśnie ta krowa ma mnie w dupie. Krowa ma mnie w dupie.
<laughs>
Dobra, wiesz co? Trzeba tu zamontować jakiś...
Ogrodzenie, pastucha.
Nie, wykopmy dziurę i ją tam wepchajmy. To będzie lepsze.
<laughs> Dobra. A w sumie ja mam łopatę.
To będzie nasza hodowla.
Co ty robisz?
Dobra, niech ona tam wchodzi. Kopię dziurę dla niej. Chodź. Idź tam. Krowa!
No kurna!
Ej! Czekaj, może się zwabić.
Yeah.
Może uda mi się zwabić, spokojnie. Patrz co mam. Patrz co mam. Lubisz to. Chodź.
Nie, nie wapiej, ja tu ją wrzucę.
Patrz co mam.
Nie!
Lubisz to. Lubisz. Spadaj! Walnij ją! O!
Dobra.
Dało radę!
Teraz ją zakop, szybko.
Czemu zakop?
Bo jeszcze wyjdzie.
Dobra, teraz trzeba zwabić drugą.
<laughs> Zajebiście? Niech się rozmnaża w tym dole. Boże, co za metody straszne.
No wiem, <laughs> cóż zrobić, no nie ma innej opcji.
Kurna. Ty potworze.
Dobra, mam drugą, idzie za mną powoli.
Okej. Ja pomagam jej.
Boże, <laughs> jest. Co za bieda. Ej, obraziła się!
Nie obrażaj się.
Chodź tu, krowo. Krowo, masz za sobą długą drogę. Musisz odpocząć.
Wrong hole. <laughs> Czego się na mnie gapisz, zboczona jakaś?
Boże, ona się gapi, ale nie chce iść. Idź. Też jej pomogę. Idź.
Ej, ta owca jej wywąchała
Idź. Idź. Idź.
ten kwadratowy tył.
Idź. Idź.
<laughs> Dawaj, no, właśnie tak się to robi w tej grze.
Idź.
Dawaj, dobrze, dobrze, w dobrym kierunku idzie. W dobrym kierunku, nie. Dobrze, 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 dobrze.
Nie, nie zmieniaj kierunku. Idź.
Wepnij ją, wepnij ją, wepnij ją.
Idź.
Pchaj ją tam!
Eee, jest!
Aaaa, cudownie.
Dobra, mamy hodowlę świń. Teraz trzeba im dać...
Z hodowlę świń.
Znaczy świń, krów w sumie. Teraz trzeba im dać zboże. Dałem jednej zboże. Masz drugie zboże?
Ej, kochają się.
Masz drugie zboże? Daj drugie zboże.
No właśnie nie mam.
Kurde.
Dobra, już biegnę.
Co iść po zboże? To ty biegnij po zboże, ja idę zbić tabliczkę.
Dobra, ale tam jakieś serduszka wyszły zboczone, słuchaj. Ja nie mogę na takie sceny patrzeć.
To weź dwie sztuki.
Ja mam kontrolę rodzicielską założoną na Minecraft.
Dobra. Tak.
Zbij dwie sztuki, tak? Dobrze, ale zboże nie urosło. Mogą być melony?
No to zbierz z tej, zbierz z, wiesz, tak. Ze skrzyni.
Dobra. O, oczywiście.
Ja zbieram tymczasem trzcinę na ciasto.
O, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Jak się robiło ciasto? Używając chyba cukru?
O, jest tak zboża.
No ja wiem. Ja już zrobiłem zadanie.
Zbiłeś już tamto?
Tak, tak, tak.
No kurcze.
Zrób hodowlę krów. Gotowe.
No kurcze.
Kurcze blady.
Jakby to powiedział Rok, w mordę jeża. Albo motyla noga.
Motyla noga.
I co z tym zbożem? Ja mam tam ich wrzucić?
Masz, nie, masz ich użyć tego zboża na nich.
Na nich, tak? Okej. Suche zboże, rozumiem.
I one wyprodukują małego z dużą głową.
Jakim cudem tu jest creeper, słuchaj?
Wszedł tam do dołu?
Nie, ale jest obok.
Wiem, że wszedł do dołu i się przeraziłem.
Dobra, idę, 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 idę. I na którą tu kliknąć?
Co zrobić? Aha, dobra.
No dobra, no dałem im i co? Całują się. O, są małe krowy.
Chyba tak. Wiesz, jak się robi może te ciasto?
Nie, możesz sprawdzić na Wikipedii albo ja to sprawdzę.
To sprawdź ty, jak masz taką możliwość.
Dobra. Okej.
Zrobimy ciasto i skończymy.
Jak to się nazywał? Cake, tak?
Kakę, tak.
<laughs> Kaka demona!
Kaka demona!
<laughs> Dobra, słuchaj.
Chyba jeszcze jajka, tak? Dobra, już wiem chyba, poczekaj.
Na górze 3 wiaderka mleka, jedno jajko pośrodku, tak.
Mleko jeszcze? Musimy zrobić wiaderka.
Po dwóch stronach cukier i na dole zboże. Czy musimy mieć 3 wiaderka, mleko i 2 cukry?
Poczekaj, to ja muszę znaleźć mleko.
Przerażające, słuchaj.
Tak, zważając na to, że... O, żelazo mamy, dobra, to damy radę. To trzeba...
Ej, jak ja im... Może ja im trochę tutaj... Kurde.
Trzeba zgolić krowy z mleka, idę.
Zgolić krowy. Czym się doiło?
Prawym.
Rękami. No nie działa.
Jak nie?
No nie mogę.
Pustym wiadrem nie możesz?
A, bo wiadro jeszcze trzeba mieć. Myślałem, że po prostu do ust.
<laughs> Tak, prosto do ust.
<laughs>
Dokładnie tak. Ja za to mam... O, mam jedno mleko, dobra, bo znalazłem jakąś...
No dobra, to idę w takim razie wiadra porobić.
Ja znalazłem jakąś... Ja już mam wiadra, ej, nie trzeba.
To co, przyjdziesz tu?
A, idę tam, tak.
Ja je wydoję, a ty to nagrywaj.
Dobra. Ty je chcesz wydoić?
Tak.
Dobrze.
Zrobię to. Z największą przyjemnością.
Ja już jedną wydoiłem. Ale zastosujesz metodę taką, że najpierw wysysasz ustami, a potem wypluwasz do wiadra?
<laughs> Tak. Metodę oralno-faliczną.
<laughs> Jezus.
<laughs>
Dokładnie tak. Dobra, mam do ciebie... Co tam im rzucasz?
Nic, nie interesuj się. <laughs>
<laughs> Okej. A jest tam też dziecko, dobra, rzuciłem ci, musisz to zrobić, zrób to.
Okej. Czy jesteście gotowy? Gotowe znaczy?
Jestem. Możesz je doić z góry.
Jest jedno!
Wydoję?
O nie! Won stąd!
<laughs> Co jest?
Uwaga, rzucam ci.
Zdobyłeś...
Łap.
Ale zdobyłeś tylko jedno?
Tak, jeszcze jedno daj.
A dałem ci dwa.
Czekaj, nie, no to dwa w takim razie są chyba.
O! Masz dwa, dobra.
To mamy już 3?
Tak, chodź.
To w takim razie jeszcze cukier.
Tak, cukier mam już.
Zajebiście, to rób.
To muszę iść znaleźć crafting table i robię.
I tym ciasteczkiem pewnie skończymy odcinek, tak żeby narobić wam głoda.
Będziemy mieli ciasto. Tak, tak. Narobić wam głoda na kolejny odcinek.
Tak jest.
Czy coś.
Boże, ta seria jest odnowieniem. Jak ja dawno nie grałem w Minecrafta. To straszne.
To tak, czujesz się odnowiony, no <laughs> ja też.
Ty też zresztą. Czuję się odnowiony, dokładnie. Widzę, że też to czujesz.
Odnowiony, odświeżony.
Czujesz to samo, co ja.
So romantic. Gdzie są jakieś...
Dobra, robię ciasto, jestem już bliski tego. Jestem bardzo bliski.
Mieszaj je łokciem, tak jak lubię.
Okej, coś chyba skitrałem. Jak to miało być? Na górze 3 wiadra mleka.
No... 3 na górze wiadra, na dole 3 zboża, po środku jajko, a po dwóch stronach jajka, po lewej i po prawej cukier, znaczy sproszkowany.
Aha, okej. Dobra, już mam. Gotowe. Uwaga, przygotuj się, przygotuj się, uwaga, uwaga, przygotuj się.
Walnij je tu. Jezu, cudowne, cudowne, unosi się, unosi się nad skrzynką.
Nie boję się, gdy wpieprzam ciasto. I zjadłem już 3/4, lepiej to zjedz.
Patrz, Też chcę? Super.
Gotowe.
<laughs> Zniknęło. <laughs> Dobra, to żegnamy się w takim razie chyba już w tym momencie.
Dobra. Tak, dokładnie tak.
Tak myślę.
Także cóż. Ty się żegnaj. Ty się żegnaj.
Tak myślę, że tak trzeba zrobić. Jeszcze tutaj włożę złoto. O, super. Dobra, to dziękujemy za oglądanie. Ja się żegnam, ja jestem Esu, tutaj był z nami Maciek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z naszej serii. Trzymajcie się, buziaki, cześć.
Do zobaczenia. Cześć, cześć.
Baju, baju.